Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Każdy Boży plan ma swojego opiekuna. Boży plan na ten czas, na tę rekolekcję ma swojego opiekuna. Wczoraj zaczęliśmy od Jasnogórskiej Pani. Wierzę bardzo, że Maryja jest opiekunką tego czasu, tego weekendu. Dzisiaj Monika. Jutro Augustyn? No, także mamy patronów, mamy opiekunów tego czasu, którzy będą się troszczyć, aby Boży plan wypełnił się w tym czasie. Gdzie jesteś, Adamie, mówi Bóg. Gdzie jesteś, Ewo? Gdzie jesteś, Wiolo? Gdzie jesteś, Jakubie, teraz? W jakim punkcie swojego życia dzisiaj jesteś? Albo w jakim miejscu się znalazłeś? Dokąd doszłaś? Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, żeby zadać sobie na początku rekolekcji. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Pierwsza, pierwsza odpowiedź to Tenczyn. Ale dalej, gdzie każdy z nas jest? Gdzie się znaleźliśmy? Jaki klimat panuje w twoim życiu teraz? Czy to jest Kana Galilejska? Wesele? Czy radość towarzyszy teraz twojemu życiu? Czy to może lamentacje nad grobem kogoś bliskiego? Czy może zatroskanie, bo brakuje nam wina, czyli radości i miłości w sensie duchowym. To, co wczoraj właśnie Maryja mówi do Jezusa. Jezu, Synu, oni nie mają miłości. Oni nie mają radości w życiu. Zrób coś. Jaki brak jest teraz w Tobie? Czego Ci brakuje? Chciałbym zadać każdemu z nas, sobie też, takie zadanie, żebyśmy w czasie tego czasu znaleźli siebie, a dokładnie gdzie jesteś w Piśmie Świętym. Żeby każdy z nas odnalazł się w tej księdze. Bo ta księga nie jest o Abrahamie, nie jest o Izaaku, nie jest o Jeremiaszu też, ale przede wszystkim ta księga jest o mnie i o Tobie. Czyli możesz ją czytać i możesz się tam znaleźć. Właśnie, gdzie jesteś w tym Piśmie Świętym? Ja wczoraj odnalazłem się jako Jeremiasz, czyli młody człowiek, który żali się Panu Bogu, że jest za młody, żeby mówić, żeby nauczać. A on mówi, nie mów, że jesteś młody, bo to ja cię tu postawiłem. Także odnajdźcie siebie. Fajnie by było, jakbyśmy w niedzielę na tych świadectwach, żeby każdy z nas, oczywiście w wolności powiedział, jeśli odkryje siebie, gdzie w tym Piśmie Świętym siebie odnalazł.
A więc z jakim brakiem może tu przyjeżdżasz? Czy twoje życie ma smak dobrego wina? Ciekawe jest, że w ostatnim czasie w liturgii bardzo często pojawia się temat oblubienicy. Nie wiem, czy zauważyliście, że wczoraj w Ewangelii jest wesele, jest Pan Młody, ale nie ma oblubienicy. Nie ma Panny Młodej. A dzisiaj będzie Ewangelia o pięciu pannach roztropnych i pięciu nierozsądnych chyba. Temat oblubienicy. Czemu nie ma oblubienicy w Kanie? No to miejsce jest dla mnie i dla ciebie. Wiecie, co było sednem tak naprawdę w tej dzisiejszej Ewangelii, kiedy mamy pięć panien roztropnych i nierozsądnych? Kiedy Jezus je spotyka i wychodzi, przychodzi i mówi, te pięć weszło, pięć, przed pięcioma zostały zamknięte te drzwi. I Jezus mówi, oblubieniec, nie znam was. Nie tyle, że nie miały oliwy, nie tyle, że spały i nie zatroszczyły się, żeby ten płomień był w nich. Ale powiedział, nie znam was, nie rozpoznaję w ciebie oblubienicy. Nie widzę, żebyś była gotowa na, ze mną na wesele. Nie wiem, czy ktoś to bezpośrednio teraz odbiera do siebie. Ale Jezus pyta się, albo inaczej, sednem tych rekolekcji, w ogóle sednem i stawką całego twojego życia to jest to, czy ty na koniec życia będziesz gotowy, gotowa być oblubienicą Chrystusa. Zobaczcie, w niebie stawką nieba nie jest dobra kolacja, nie jest dobre jedzenie, nie jest nawet dobre wino. Chociaż tam już raczej nie będzie takich problemów jak w Kanie. Ale problemem jest to, czy ty jesteś gotowa być oblubienicą Chrystusa na całe życie. Niebieskie, wieczne. W niebie nie potrzeba kucharek. W niebie nie potrzeba tych druhien, panien. W niebie potrzeba oblubienicy. Bóg potrzebuje kogoś, z kim się zwiąże. Ciebie i mnie. To jest nasze powołanie, to jest nasze zadanie i to nam właśnie Kana mówi. I ten temat, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, W sumie ojciec to wczoraj powiedział, ale chciałbym, żeby właśnie to zdanie, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, żebyśmy zostawili sobie na koniec tych rekolekcji. Żeby rzeczywiście na koniec tego czasu, kiedy stąd będziemy wyjeżdżać, to właśnie zróbcie to, co Jezus wam powie. To, co Jezus powie ci przez te dni. Wyjeżdżając stąd, zrób to. Niech to będzie twoje zadanie. Niech to będzie nasze wspólne zadanie. Żeby wyjeżdżając stąd, żebyśmy zaczęli pełnić to, co On chce. To jest z jednej strony start, a zarazem meta tych rekolekcji. Koniec. Abyśmy usłyszeli głos Jezusa i zrobili to, co nam powie. Ale właśnie, żeby zrobić to, co powie, trzeba to usłyszeć. Trzeba usłyszeć głos Boży. Fajnie to powiedział ojciec, znowu ukradł mi wszystkie myśli, takie smaczki, które miałem dla was. Wczoraj już były powiedziane, także nie mogę was zaskoczyć, ale żeby słuchać, trzeba najpierw zamilknąć. Słuchaj znaczy najpierw zamilcz. Przestań mówić. No ale po co? Po to tylko, żeby zamknąć nasz, brzydko mówiąc, niewyparzony język. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zamknąć swoje usta, ale po to, żeby usłyszeć właśnie głos Boży, co Bóg mówi do ciebie i do mnie. Wiemy, że nie jest to proste. Trzeba zadać sobie pytanie, o co nam chodzi w życiu? Jaki ja mam cel w ogóle swojego życia? Bo po to mam usłyszeć głos Boży. Po to, żeby wiedzieć, co chce ode mnie Bóg. Żeby wiedzieć, o co mi w życiu chodzi. Bardzo modne jest dzisiaj takie powiedzenie: zrealizuj siebie. Poznaj siebie i zrealizuj siebie. Nie jest to złe, ale nie jest to najważniejsza zasada naszego życia. Bo tak naprawdę dla nas, chrześcijan, nie tyle chodzi, aby zrealizować siebie, ile zrealizować swoje powołanie. Nie jest najważniejsze, żeby działo się w życiu tak, jak ja bym chciał. To, co ja bym chciał. Ale żeby w twoim i moim życiu działo się to, czego chce Pan Bóg. A w powołaniu są właśnie dwie osoby. Jest osoba powoływająca i powoływana. Są te dwie osoby. Nie możemy zamknąć się sami w swoim świecie. Nie możemy tylko zamknąć się do naszych aspiracji, pragnień i ambicji. Właśnie musimy usłyszeć głos Boży, czego On od nas chce. To jest cel naszych rekolekcji.
Ale trzeba sobie powiedzieć, żeby usłyszeć ten głos, są pewne przeszkody. I każdy w nas, powiedzmy, że ma w sobie taką stację radiową, która zagłusza ten głos Pana Boga. Podobno w P R L-u były takie jakieś stacje zagłuszające. Nie wiem, nie wychowałem się w tym czasie, starsi tutaj może to wiedzą. Ale podobno były takie stacje sowieckie, które właśnie miały, bez urazy, miały na celu zagłuszyć właśnie ten odbiór głosu z zewnątrz, spoza żelaznej kurtyny. I my mamy w sobie coś takiego, taką stację radiową, która chce zagłuszyć w nas głos Pana Boga. Co między innymi w niej nadaje, co w tej stacji tak krzyczy? Mój lęk i obawy. To jest to, co zagłusza głos Boży w naszym życiu. Moje lęki i obawy. Czego my się boimy? Przede wszystkim chyba drugiego człowieka. Boimy się wyjść do drugich ludzi. Boimy się przed tym, jak nas ocenią, co o nas powiedzą, co nas pomyślą, kiedy, dajmy na to, ja będę miał pragnienie, głos Boży, modlić się w nocy, co sobie bracia o mnie pomyślą. Świrus, co on zwariował teraz? Ktokolwiek z nas poczuje natchnienie, żeby odmawiać różaniec, nie wiem, chodzić częściej na Eucharystię, co powiedzą inni, co powiedzą o mnie w domu, co powiedzą w ziemi Boga, jeśli pójdę do zakonu, albo się ożenię, wyjdę za mąż za kogoś, co pomyślą o mnie inni, jak na mnie będą patrzeć, czy dalej będą mnie szanować. Jest w nas ten lęk przed taką stratą. Ale boimy się też, i chyba najbardziej, samych siebie. Towarzyszy nam lęk przed samym sobą. Czemu? Ponieważ są w nas takie, powiedzmy, stacje radiowe, które nazywają się sędzia i oskarżyciel. Ktoś, kto cały czas nas oskarża. Ktoś, kto cały czas nam wypomina nasze błędy, nasze słabości i boimy się. Boimy się, że w życiu nam nie wyjdzie. Kolejny raz mam próbować, kolejny raz mam powstawać z grzechu. Kolejny ma, raz mam się nawracać do Boga. Przecież Ty jesteś niegodny, nic nie warty. Ale mamy też w sobie, poza takim sędzią, mamy też takiego adwokata, który nas we wszystkim usprawiedliwi, przed wszystkim nas obroni. To nie dla ciebie, ta droga na pewno nie jest dla ciebie.
Także mamy w sobie lęki przed drugim człowiekiem, przed sobą, ale boimy się też Pana Boga. No bo w końcu jeśli On coś nam powie, to kto z nas się nie boi, że nie wywróci tego życia do góry nogami? Zmieni plany mojego życia. Miałem takie fajne mieszkanie, samochód. I teraz to muszę wszystko oddać. Lęk przed tym, co Pan Bóg powie, czego zażąda. Jakbyśmy się bali, że to, co Pan Bóg nam da, będzie dla nas złe. Albo, że jak damy Mu palec, to zabierze nam całą rękę. Powiem wam, że to jest nieprawda. Pan Bóg nie chce twojego palca, ani twojej ręki. Chce cię całego. Pan Bóg chce cię całego. Nie tylko rękę, nie tylko głowę, nie tylko ładną, umalowaną twarz, wysportowane ciało i tak dalej, i tak dalej. Chce cię całego, takiego, jaki jesteś. Pragnie ciebie całego. Ale boimy się też, że Pan Bóg zabierze nam święty spokój, nie? Kto z nas nie chce w końcu mieć tego świętego, świętego właśnie spokoju? Niestety tak jest, że jak Pan Bóg przychodzi, to ten święty pokój staje się niepokojący. Kiedy Pan Bóg przychodzi i wyrywa nas z tego komfortowego miejsca, to rzeczywiście wtedy często czujemy niepokój na początku. Ale boimy się też milczenia Pana Boga. Kiedy czekamy na Jego głos, kiedy oczekujemy, aż coś nam powie, a tu cisza. Czyż nie boicie się wtedy? A właśnie, co, co robi anioł Gabriel, kiedy przychodzi do Maryi? Nie bój się. Pierwsze słowa, jakie kieruje anioł Gabriel do Maryi, mówi: nie bój się. Nie bój się, bo przychodzę dla ciebie z dobrą wiadomością. Zobaczcie, z każdym słowem, kiedy Bóg przychodzi do ciebie i do mnie, zawsze jest to samo. Pierwsze co, to Bóg chce uspokoić, żebyś się nie bał i nie bała tego, co mam ci do powiedzenia. Przestań się bać. Wycisz w sobie te lęki. Przestań wierzyć temu, który próbuje cię właśnie okłamać, że Bóg nie ma dla ciebie dobrej wiadomości, tylko złą, nie? Zacznij właśnie nie bać się, bo przychodzę do ciebie z dobrą nowiną, właśnie z Ewangelią.
I to jest powód do radości, dlatego anioł mówi Haire Maria. My mówimy zdrowaś Maria. Dzisiaj to jest takie w ogóle... Kiedyś może to coś więcej mówił. Dzisiaj tak naprawdę nie mówi to, o co tam chodzi. Bo Haire znaczy radość. Czyli anioł przychodzi i mówi, jest radość. Jak widzimy. Jest radość z tym, co Pan Bóg do ciebie przynosi. Z tym Jego słowem towarzyszy radość. Także zdrowaś bądź Maryjo i Dominiko, i Jagodo, Jakubie i tak dalej. Bądź radosny, bo ta nowina jest dobra i nie bój się. Także nie bójcie się tego, co Bóg będzie wam mówił w czasie tych rekolekcji. I możecie się uśmiechnąć, nawet zaśmiać w kaplicy. To może będzie takie potwierdzenie, że Bóg przychodzi do ciebie ze słowem. Ale już skoro mówiliśmy sobie o tych lękach, to dobrze, żebyśmy chociaż sobie powiedzieli krótko, czym jest, co jest źródłem tego lęku. Prosta odpowiedź. Grzech i nieposłuszeństwo. Mój grzech i twój grzech jest powodem tego, że się boimy. Kiedy ja ranię kogoś, to później się też go boję. Boję się konsekwencji tego, co uczyniłem. Kiedy okazałem nieposłuszeństwo Bogu, boję się Pana Boga. Nie wiem. To jest ciekawe, co niedawno odkryłem w Księdze Rodzaju, kiedy właśnie Adam i Ewa zgrzeszyli. To oni nie tyle bali się Boga samego w sobie, tylko bali się właśnie, jak On zareaguje. A Bóg przychodzi i nie gromi ich, tylko pyta się właśnie, gdzie jesteś? To jest pełne troski pytanie. To nie jest pytanie, coś ty zrobił, Adamie. Tylko gdzie jesteś? Z całą troską i czułością. No ale właśnie, oni się boją. Boją się tego, co Bóg teraz o nich myśli, no bo oni okazali nieposłuszeństwo. I zobaczcie, to jest to, co grzech jakby zmienia w naszym umyśle. Sprawia, że nie ufamy Panu Bogu. Sprawia, że nasz obraz Pana Boga się zmienia. Z kochającego Ojca zmienia się w karzącego Ojca. Czyż nie? Czyż ktoś z was nie miał chociaż przez chwilę w swoim życiu obrazu Boga jako karzącego Ojca? Kogoś, kto z rózgą czeka na ciebie, na przykład w konfesjonale. Jak tylko wyspowiadasz się, to już cię śmignę kilka razy. Taki obraz Boga Ojca karzącego. Przecież dobrze wiemy, że tak nie jest. Wiemy, że Bóg chce cię przytulić po tym, jak przychodzisz do Niego i korzysz się przed Nim.
A więc przechodząc już chyba powoli do sedna, żeby te Boże obietnice, o których wczoraj mówiliśmy na kazaniu, żeby te Boże obietnice się wypełniły, musimy nauczyć się słuchać. I musimy słuchać właśnie tego, co jest wewnątrz, ale ważne jest też to, co słuchamy na zewnątrz. Czym się karmimy słuchając. Dobrze by było zrobić sobie coś takiego, nie wiem, coś, jakiś taki bilans kalorii duchowych tego, co słuchamy. Liczymy sobie kalorie, ile dziennie jest, spożywamy tego, tamtego. Widziałem. Ale zrobić sobie taki bilans tego właśnie, co słucham i ile jest w tych, tego, co słucham, kalorii duchowych. Ile w tym jest głosu Pana Boga. Ile jest tych kalorii duchowych. Żebyśmy później mieli właśnie iść, mieć siłę pójść za tym słowem i usłyszeć w ogóle ten głos Pana Boga, co chce mi powiedzieć. I to, co chciałbym, żebyśmy poszli w czasie tych rekolekcji, to jest właśnie droga Maryi. Wesele w Kanie to już jest tak naprawdę szczyt, to jest finish. Chcę, żebyśmy szli od początku z Maryją, czyli od zwiastowania, a w sumie tak naprawdę od początku jej życia. Chciałbym, żebyśmy jej sekret życia przeszli. Sekret Maryi, tajemnica Maryi. Zobaczcie, Maryja jest dla nas tak naprawdę wzorem. To, co się wypełniło w jej życiu. W jej życiu obietnice Boże wypełniły się doskonale. Idealnie wręcz. Chociaż może nie tak idealnie, jak ona sobie to zaplanowała, ale idealnie, bo było według zamysłu Pana Boga. Dlatego chcemy uczyć się w tym czasie od Maryi. I pierwsze właśnie, co się uczymy od Maryi, to jest słuchać. Słuchać. Maryja słuchająca. W tradycji Maryję często się porównywało do ucha. Obrazem Maryi było ucho. Jeśli byśmy chcieli jakoś prosto przedstawić Maryję jakimś symbolem, to byłoby to właśnie ucho. Ktoś, kto był całkowicie zasłuchany w Słowo Boże. To była Maryja. Jest. Zasłuchany w Słowo właśnie kogo? Dlatego warto sobie zadać pytanie, kogo słuchamy? Czym się karmimy? Maryja karmiła się od małego Słowem Bożym, ale niekoniecznie umiała czytać i pisać. To do dzisiaj egzegeci jakby próbują zgłębić. I do dzisiaj nie mamy jasnej odpowiedzi tak naprawdę, jak wyglądało dzieciństwo i młodość Maryi przed zwiastowaniem. Być może była niepiś- niepiśmienna i nie potrafiła czytać, więc musiała właśnie słuchać.
Musiała słuchać słowa gdziekolwiek się dało. A wtedy, skoro nie umiała czytać, to nie mogła wziąć sobie tak po prostu Pisma Świętego. W ogóle było chyba, jeśli dobrze pamiętam, zgorszeniem, jeśli kobieta czytała Stary Testament. To było zgorszenie jawne, publiczne. Tego nie można było robić. Czyli Maryja według tradycji nie mogła wziąć sobie Pisma Świętego do rąk i go czytać. A słuchała. Także Maryja słuchająca musiała go słuchać na każdym kroku, może w świątyni, może gdzieś tam podsłuchiwała innych mężczyzn, bo mężczyźni mogli na te tematy rozmawiać. Musiała może tak właśnie w taki sposób oto. Dlatego ważne jest też, czy mamy w naszym życiu miejsce słuchania Słowa Bożego. Czy mamy taką pustynię? Miejscem w Biblii, gdzie Bóg szczególnie przemawia, jest pustynia. To jest miejsce, gdzie Pan Bóg wyprowadza człowieka, żeby do niego mówić. Tak jak jest chyba w księdze proroka Ozeasza. Dlatego chcę ją przynęcić, na pustynię ją wyprowadzić i mówić do jej serca, mówi Bóg. Jeśli może się czujesz dzisiaj na pustyni, może nie zewnętrznie, ale wewnętrznie, że w twoim sercu jest susza jakaś, to może to jest ta pustynia, na której chce do ciebie mówić Pan Bóg. Te rekolekcje z pewnością są taką pustynią, gdzie Pan Bóg nas wyprowadził właśnie po to, żebyśmy słuchali Jego głosu. Gdzie może mówić Pan Bóg? Dzisiaj liturgia godzin, tyle Słowa Bożego, tyle treści, które już mogliśmy słuchać. Później Eucharystia. Będzie też modlitwa wstawiennicza. Tutaj już na początku mówię, że chciałbym was zachęcić, żebyście, jak będziecie podchodzić do modlitwy wstawienniczej, żebyście bezpośrednio grupki prosili o słowo. Proszę o słowo Boga dla mnie. Wielu wstawienników ma ten dar. Słowa. Bóg daje konkretne słowa. Słowa, które właśnie mają być tym, co cię pokrzepi, tym, co cię zbuduje, tym, co cię poprowadzi. Dalej Pan Bóg może mówić nie tylko w Piśmie Świętym, nie tylko w liturgii, ale też przy kawce, herbatce, przez Marysię, przez Julię. Przez każdego z nas Pan Bóg może mówić. Nie musi być to kaplica, nie musi to być zapalona świeczka przy okazji. Ale może w pokoju, w nocnej rozmowie, a może w ciszy na osobności, kiedy się schowamy, żeby być sam na sam z Panem Bogiem. Nie ograniczajmy Pana Boga w tej kwestii.
To już koniec, powoli, powoli. Ostatnia rzecz. I o dziwo się wyrobimy na grupki, to jest w ogóle szok. Ja teoretycznie mówię to, co miałem mówić półtorej godziny, a będzie pół godziny. Tak. W Ewangelii Marka jest takie zdanie. Zapytano Jezusa, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jeden. Słuchaj. To jest pierwsze i najważniejsze Boże przykazanie, aby słuchać Pana Boga. Nie tyle, żeby słuchać tego świata, nie tyle, żeby słuchać siebie, innych, ale słuchać Pana Boga. To jest najważniejsze przykazanie. To jest istota dekalogu. Słuchać Pana Boga. Wszystko w życiu duchowym zaczyna się od słuchania. Wszystko. Bez słuchania nie ma w ogóle życia duchowego. Nasze nawrócenie zacznie się od tego, kiedy właśnie zaczniemy słuchać. Ale właśnie kogo? Pana Boga. To jest fundament. Dobre rzeczy w naszym życiu zaczynają się od Słowa Bożego. Jeśli chcesz dobrych rzeczy w swoim życiu, życiu, zacznij od Słowa Bożego. Od słuchania Słowa. Właśnie tam zaczynam się dobre rzeczy. W życiu Maryi od słuchania Słowa Bożego zrodził się Jezus. A co w twoim życiu się zrodzi od słuchania Słowa Bożego? Amen.